Beata Mądra, kobieta nowej kultury.
Joanna Nagel, Boski Wizaż.
I jak to jest z tymi dietami, dietami cud? Czy któraś z proponowanych przez świat <laughs> sprawdziła się w Twojej rodzinie? Czy stosowałaś coś dłużej niż miesiąc? Może co stało się stylem życia albo jakimś takim sposobem na wyżywienie rodziny?
Stylem życia się żadna nie stała, to na pewno. Fakt, że próbowałam diet, diet w sensie takim zdrowotnym, bo diet odchudzających raczej nie, no chyba że ograniczenie cukru, to nawet do tej pory jakoś tam staram się ten cukier ograniczać. Przez jakiś czas w Wielkim Poście też w ogóle odstawiałam cukier i wszelkie słodkie rzeczy. No i to było rzeczywiście, faktycznie ten cukier jakoś tam odczuwa się, że nie ma tych takich spadków energii, coś w tym jest, tak, że jak odstawimy cukier, to, to nie ma takich właśnie spadków energii, lepiej się czujemy i, i to jest fajne, ale też trudne, no bo idzie się gdzieś do kawiarni ze znajomymi, jakieś świętowanie, no i tak jesteśmy przyzwyczajeni, że świętujemy na słodko, także no jest to wyzwanie, ale to przynajmniej w moim przypadku myślę, że jakieś tam owoce dało, ale też taką dietę zdrowotną, bo były takie, nie wiem czy pamiętasz jeszcze, jak była moda na dietę bezglutenową, później była moda na, na tą y, kaszę jaglaną, to był taki jaglany detoks, tak, jaglany detoks, teraz jest na keto znowu.
Na słodko. Tak, tak. De- jaglany detoks, tak, tak, takie fale. Mhm.
E, I powiem szczerze, <laughs> jak ja to widzę, że w danym sezonie nagle tylko to się je i, i tylko to jest zdrowe, a dopiero co było tylko zdrowe, co innego, no to szczerze mówiąc mam do tego dystans, bo już trochę przeżyłam, przeszłam tego, tych diet też w sensie takim zdrowotnym, ponieważ moja córka miała tam przez jakiś czas problemy zdrowotne, więc próbowałam, zwłaszcza w tym czasie tej diety bezglutenowej, próbowaliśmy, byliśmy nawet, nie pamiętam, nawet chyba około roku na takiej bezglutenowej diecie całą rodziną, co było dużym wyzwaniem dla mnie zwłaszcza.
Co sezon? <laughs> To... Mhm. Mhm. Tak, bo to jeżeli jest jedno dziecko, to jednocześnie, żeby pomóc sobie, no to wszyscy przechodzą na podobny sposób żywienia.
Przygotowanie, tak. Mhm. Tak, wszyscy, tak, tak, tak. Też wtedy nawet chyba y, jakaś dietetyczka zaleciła mi też, bo ja, ja byłam, nie, no nie w ciąży już, ale chyba miałam malutkie, karm, karmiłam wtedy synka i, i to był taki czas, kiedy też y, odstawiłam właśnie <clears throat> gluten chyba całkiem, albo tylko mleko, nie pamiętam już w tej chwili, ale w każdym razie wiem, że był taki czas diety całkowicie bezglutenowej i to był duży wysiłek.
Mhm. Mhm.
Y, I jakoś tam pomogło, ale bez szału. <laughs> Powiem szczerze, że widziałam jakieś efekty, ale ale to nie były takie efekty, które były warte tego wysiłku.
Mhm.
I w pewnym momencie zrozumiałam, że, że ta dieta staje się takim trochę bożkiem w moim życiu, że wszystko się zaczyna kręcić wokół diety, wokół tego bezglutenowego jedzenia.
Mhm.
No i jakoś tak zrozumiałam, że chyba to nie jest dobre dla mnie, dla naszej rodziny. I, i w pewnym momencie zaczęłam od tego odchodzić, bo to wszystko, te diety, te, te mody i tak dalej, to się z czegoś bierze.
Mhm.
Bierze się z tego, że, że no mamy niezdrowe jedzenie, tak? W naszym współczesnym świecie jest mnóstwo przetworzonej żywności i y, idąc do sklepu i wybierając tak bezmyślnie z półek, y, no to, y, to rzeczywiście byśmy się bardzo niezdrowo odżywiali, więc trzeba jakiejś refleksji, jakiegoś zastanowienia się nad tym, żeby odcedzić to, co jest, y, co jest niezdrowe, co nie, nie, nie wpływa na nas dobrze.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm. Co jest żywym jedzeniem, prawda?
Tak, dokładnie.
A coś, co tylko ma kalorie i życia nie daje.
Mhm.
Mhm.
Ale z drugiej strony takie zafiksowanie się na jednym stylu jedzenia, na jednej diecie. Yy,
Coś nam daje, coś zabiera.
tak. Mhm. I myślę, że, że właśnie mm, dużo tutaj takiej mądrości trzeba.
Mhm.
A ty, Beatka, jak miałaś takie fazy?
Tak. Mam podobne refleksje, chociaż też ulegałam fazie na zasadzie ojej, to co ze mnie ma za mama, że ja nie karmię dzieci idealnie zdrowo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na szczęście pomógł mi zdrowy rozsądek, ale chyba sytuacja, w jakiej byłam przy małych dzieciach, gdzie o jednej pensji inżynierskiej trzeba było utrzymać rodzinę zaraz po studiach, było bardzo skromnie i biednie. I w związku z tym jedliśmy proste jedzenie. Kasza z masłem, ryż z jabłkiem. Codziennie prawie piekłam szarlotkę, bo miałam dwie piękne jabłonie na szarą renetę zresztą na, w ogrodzie. I jadło się to, co było najtańsze, czyli jakaś marchewka, tarta z ziemniakami, codziennie zupa, często żurek. I zobaczyłam, że w tej prostocie i w tym, że nie marnuje się jedzenia, w odsmażaniu chleba w jajku, prawda? I nawet w takim jedzeniu niekoniecznie z wyższej półki, ale prostym, rytmicznym, przygotowywanym w domu, że my nie chorujemy. To był dla mnie taki mentalny zastanowienie się, o co tu chodzi, <laughs> że przecież nie stać mnie na suplementy, witaminy, super owoce cytrusowe czy warzywa ekologiczne.
Mhm.
To naprawdę było siedemdziesiąt procent droższe jedzenie niż to, które kupowałam najtańsze, bo tylko to, na to było mnie stać, ale przygotowane w domu i z taką rozwagą i codziennie świeże. I to mi tak pokazało, że może właśnie w tej prostocie, w tym rytmie, w tym, że to, co mam, <laughs> tylko tym służę, że niekoniecznie jest jakaś dieta cud. Nie ma jakiegoś produktu, prawda, który jest odpowiedzią na wszystkie problemy zdrowotne, prawda? I niektóre firmy na tym zarabiają i nas gdzieś tak wkręcają w takie myślenie, że o, to na drugim końcu świata jest ta roślina, która, prawda, i wypita, i przyłożona, i nasmarowana, da Ci długowieczność.
Mhm.
Tak nie jest. <laughs> Obudziłam się z tego, z tego snu bardzo wcześnie, kiedy zobaczyłam, że czasem twórcy świetnych produktów żywieniowych, oni również umierają. Oni również chorują na inne choroby <laughs> niż związane z przewodem pokarmowym, co też przypomina, no, kto jest władcą życia i panem.
No właśnie, no właśnie i to jest to, że my możemy swoimi środkami jakimiś tam próbować o to zdrowie yy, zawalczyć. Rzeczywiście ważne to jest, żeby prowadzić higieniczny tryb życia, żeby się zdrowo odżywiać, żeby yy, uczyć też dzieci, pokazywać im, że niekoniecznie codziennie paczka chipsów to jest najlepsze rozwiązanie, yy, że, żeby pokazywać, że to jest przetworzona żywność, jak ona wpływa i tak dalej, ale, yy, ale pamiętajmy, że właśnie Panem życia i dawcą życia jest Bóg i to od Niego zależy, tak?
Mhm.
Jeżeli widzimy, że coś nas przerasta, że to po prostu jest ponad nasze siły, no bo tak naprawdę diety, a jeszcze przy dużej rodzinie, jak ja miałam dietę bezglutenową dla całej naszej ośmioosobowej rodziny, to rzeczywiście był duży trud przygotowywania posiłków, takiej zmiany nawyków też, bo, no bo mamy po prostu takie nawyki, jakie mamy, niekoniecznie zdrowe, niekoniecznie dobre, ale, no ale to wszystko nagle trzeba wywrócić trochę do góry nogami.
Mhm. Tak. Mhm.
I czy ten trud jest wart, a budżet jest ten sam?
A budżet jest ten sam. <laughs> Właśnie.
Tak, to też jest często droższe, chociaż pewnie byśmy to zaraz usłyszały, że nie, że można taniej, że wcale nie i tak dalej, ale naprawdę jak są ograniczenia w budżecie takie duże, gdzie każdy wydany grosz jest na wagę złota i człowiek myśli, co tu kupić, żeby yy, co wybrać, to, yy, to naprawdę czasami tych produktów y, lepszych z wyższej półki ekologicznych no po prostu nas nie stać, nie?
Mhm. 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 Tak. Mhm. Co wybrać? A to są wybory bardzo trudne. Mhm. Tak.
I o tym też trzeba pomyśleć.
Mhm.
Ale przecież Pan Bóg to widzi, nie? Jakby to jest najważniejsze, tak? Ja miałam, pamiętam kiedyś taką modlitwę, podzielę się, kiedy córka chorowała du- dużo, tak?
Mhm.
I tak właśnie już te diety i wszystko, i badania, jedne, drugie, trzecie i takie jej zrobiłam i, i cuda na kiju, <laughs> jak to się mówi, żeby tylko się dowiedzieć, co jej jest, jak jej pomóc. Już taka, z taką bezsilnością siadłam wtedy, pamiętam, do modlitwy i pytam Pana Boga, no powiedz mi wreszcie, co ja mam zrobić, tak? I yy, z taką szczerością też i, i faktycznie byłam już wtedy na skraju takiego wyczerpania. No i y, otwieram Pismo Święte, otwieram jedną książkę, drugą, już tak naprawdę długo spędziłam na tej modlitwie i cały czas nie dostawałam odpowiedzi, y, co ja mam z tą córką, tak? Co, co, co jej pomoże, bo wydawało mi się, że i pasożyty sprawdziłam i wszystko, i że spróbowałam już wszystkiego. I w pewnym momencie y, najśmieszniejsze to było to, tak na marginesie, że dostawałam wszystkie fragmenty, które miałam, dotyczyły mojego małżeństwa. Coś było o małżeństwie, a ja mówię w pewnym momencie, Panie Boże, ale ja Cię nie pytam o moje małżeństwo, tylko pytam Cię o moje dziecko, które jest chore, nie? I wtedy otworzyłam książkę na takim fragmencie. Nie jest moją wolą, abyś prosił o jej uzdrowienie czy nie jest, abyś prosił o to, żeby nie była chora. Coś w tym stylu. Nie pamiętam tego dokładnie, słowo w słowo, nie pamiętam nawet z jakiej to było książki, ale to było po prostu jak jakieś, nie wiem, światło, ale też takie, takie jakby mnie ktoś kubeł, kubeł zimnej wody wylał na głowę, bo ja byłam tak zafiksowana na tym, że mam jej pomóc i teraz moim celem życia jest wyprowadzić moją córkę z problemów zdrowotnych, że takie słowa, jak mam nie prosić o, o zdrowie dla niej, że, że w ogóle mi się to w głowie nie mieściło, co, co ten Pan Bóg mi tutaj odpowiedział, ale potem dotarło do mnie powoli, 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 że tak naprawdę tak swoją uwagę skoncentrowałam na tym jednym dziecku, które miało problemy zdrowotne, że mój świat się w ogóle zawęził do tego, tak?
Światło. Mhm. Mhm. Mhm.
Zapomniałam o tym, że mam męża, zapomniałam o tym, że mam inne dzieci, no może wiadomo, że przesadzam, teraz przerysowuję sytuację, ale, ale tak, tak, gdzieś ta, ta uwaga i Pan Bóg mi w tej modlitwie pokazał, Asia, zobacz, ty masz męża, gdzieś tutaj zapomniałaś o tym, zobacz, masz inne dzieci, masz inne sprawy, to nie jest najważniejsza rzecz i ja jestem ponad tym.
Mhm. Mhm. Ale w myśli, prawda? W takiej koncentracji, intencji, tak. Mhm.
I ja wtedy odpuściłam, bo zobaczyłam, że, że to do niczego nie prowadzi, że to było aż, yy, aż absurdalne, że ja tyle rzeczy zrobiłam, a dalej nie miałam rozwiązania.
Mhm.
I czasem tak może być.
Tak.
No i co? No i córka wyrosła, yy, jakby problem, problem się zmniejszył, może nie to.
Problem się zmniejszył.
Jeszcze potem próbowaliśmy, ale już nigdy nie na taką skalę. Nie próbowałam jej pomagać aż na taką skalę, bo, bo widziałam, że no, zrobiłam sobie bożka z tej choroby, z tego, z tego, że ja jej muszę pomóc, tak?
Mhm. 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 Że jesteś jedynym rozwiązaniem, prawda?
Yy, tak, tak, tak.
I często mamy tak mają, że myślą, że to jest odpowiedzialność nasza.
Mhm. Mhm.
Żadna. Każda z nas pragnie dobra dziecka, zdrowia i choroba jest jakimś wynikiem tajemnicy. Nie do końca znamy przyczynę, czy to genetyczne, czy to wrodzone, nabyte, czy to przez wypadek, przez sytuację, tu się zarazi, tutaj nie.
Mhm. Mhm.
My jesteśmy w pewnym rytmie życia, ale my należymy do tego rytmu, my nad nim nie panujemy. I stąd też to poddanie się czasem właśnie tej woli Bożej. Nie, że y, Panie Boże, y, zrób co możesz, ale Ty wiesz najlepiej, czy to będzie dzisiaj, a Pan Bóg wie kiedy, wie jak, wie przez kogo.
Mhm. Mhm.
My mamy być otwarte i rozeznawać tę sytuację, ale też nie robić z siebie y, i lekarza dusz ciał, y, dlatego że możemy też zbyt wiele postawić na tej szali, zbyt wiele stracić, y, a towarzyszyć, wspierać, pomagać.
Mhm. Mhm.
Y, chyba to jest nasze zadanie. Prawda? I, i nie zatracić się w takim jednym rozwiązaniu. Tutaj my jako mamy powielokroć przy każdym dziecku miałyśmy nieraz zderzenie z SOR-em, ze szpitalem.
Mhm.
Ilość naszych odwiedzin przy złamaniach, skręceniach jest nie do policzenia, ale nauczyłyśmy się z czasem nie brać wszystkiego od razu na serio. Przy pierwszym dziecku latało się przy małym zadraśnięciu, ale przy każdym kolejnym było rozeznanie, czy to poradzę sobie sama, czy dziecko sobie poradzi, czy trzeba już interwencji kogoś wyżej, jakiegoś specjalisty.
Mhm.
Dlatego Doświadczenie życia pozwoliło nam troszeczkę chyba nabrać dystansu do pewnych zdarzeń zdrowotnych, żeby też chyba tak nerwowo nie reagować. Na szczęście ciało też jest odnawialne. Ono dobrze zaopiekowane, pierwsze co dotykiem, miłością, obecnością, opieką, później właśnie lekami czy, czy jedzeniem, powoduje, że samo się regeneruje. I my też, patrząc na nasze babcie, możemy się uczyć tego obserwowania, jak człowiek sam dochodzi do zdrowia. Jak dzieci też szybko zdrowieją, kiedy się może wyleżą pod tą kołdrą, kiedy mają opiekę, bliskość i one jakoś tak sta- stają na nogach. Ja to też widzę, że dzieci chore często chcą z rodzicami spać, być w cieple, być w bliskości, prawda? I one same gdzieś się regenerują i nie ma co też się tak nakręcać. Może nawet pozwolić się wychorować. Mamy takie, takie metody, <laughs> że te maluchy po prostu ile się wychorują, tym potem są silniejsze. I to mi pozwoli, pozwala osobiście nie żyć w takim napięciu. A co będzie, jak pójdzie do przedszkola, do szkoły, czy wypatrywanie pierwszego kataru? Nie, organizm jednak jest pewną siłą życia <laughs> i jest przygotowany. Tylko dostarczajmy mu wszystkiego, aby, aby rzeczywiście ta immunologia była silniejsza, wtedy ilość leków się zmniejszy.
Mhm. Mhm. I też w miarę, <clears throat> jak mamy więcej dzieci, ale też jak nasze dzieci rosną, nabieramy doświadczenia. Ja miałam w pewnym momencie tak, że ponieważ często moje dzieci chorowały na zapalenia płuc z dusznościami, to ja w pewnym momencie już wiedziałam, kiedy po kaszlu potrafiłam poznać, czy to już jest zapalenie oskrzeli, czy jeszcze nie jest to zapalenie oskrzeli, nie trzeba iść do lekarza.
Mhm.
I zawsze jak to sprawdzałam u lekarki, okazało się, że miałam rację, tak, że w punkt trafiałam. I po prostu już ta moja wrażliwość, już to, to, że wiele razy ten kaszel słyszałam u dziecka, sprawiło, że ja już rozpoznawałam, kiedy jest już sytuacja, gdzie trzeba iść do lekarza i interweniować jakiś antybiotyk, kiedy nie.
Mhm.
Nawet mój mąż się ze mnie śmiał, że jestem doktor medycyny Joanna Nagel i że tylko recepty nie mogę wypisywać i do lekarza idę po receptę, ale taka była prawda, że ja mówiłam do męża, musimy iść z dzieckiem do lekarza, bo tu już się nie da bez antybiotyku, no ile <laughs> chodziliśmy i lekarz przepisał, albo bez jakichś środków, nie wiem, które, które pozwolą na wyjście z tej choroby.
Mhm.
I tak naprawdę wtedy, kiedy tak zaczęłam bardziej obserwować, bardziej ufać swojej intuicji, skończyły się na przykład serie antybiotyków, jakie wcześniej moje dzieci dostawały, które niestety no, bardzo osłabiają.
Mhm.
Każda matka wie, że, że, że antybiotyk yy, osłabia mocno organizm i, i lepiej, żeby go nie było.
Mhm.
Więc jeżeli tylko jest taka możliwość, że dziecko przechoruje bez antybiotyku, organizm sam sobie poradzi, to, to jest lepsza, lepsza.
Mhm. To, to próbujmy. Tak.
Oczywiście, wiadomo, wszystko, ale mamy to wszystko w granicach rozsądku, ale mamy tą tą mądrość, nie? Matki i mamy tą taką już też wiedzę dużą i, i taki pokój.
Mhm. Tak, i to nam dało y, właśnie to rodzicielstwo powielokroć, że poprzez obserwację y, doszłyśmy do y, takiego uspokojenia w tym temacie, że no dietą to jest najważniejszą, to jest właśnie dieta witaminy M, czyli miłość.
Mhm. Mhm.
<laughs> Wszystkie inne, ma, inne mają być temu poddane i to też się zmienia. Także myślę, że brak przywiązania jest też owocem Ducha Świętego.
Mhm. No właśnie, ten brak przywiązania, więc zastanówmy się, czy nie jesteśmy do pewnej metody, pewnego trybu życia, czy pewnego, pewnej jakiejś diety po prostu przywiązane, tak?
Mhm.
Że wydaje, w tym upatrujemy wyzwolenie z wszelkich naszych, nie wiem, chorób, trudów, a to nie jest tak, nie ma takiej cud diety, która sprawi, że wszystkie nasze dzieci będą zdrowe, my będziemy zdrowi.
O, tak, trudów. Mhm. Mhm.
Nie ma takiej możliwości, także zachęcamy do takiej mądrości, roztropności i takiej uważności na to, co jest naszym celem i tak naprawdę, czy ten Pan Bóg dalej jest w centrum, czy ta miłość jest dla nas tutaj celem, czy jednak już się troszkę zafiksowałyśmy i poszłyśmy w pewnym kierunku za bardzo.
Tak. Mhm.
Także mhm.
A przecież mamy być kobietami wolności i do tego Was zachęcamy.
Do zobaczenia.